Marta Manowska w wielu wywiadach podkreślała, że zakończenie danej edycji show, które prowadzi, nie oznacza końca znajomości z uczestnikami. I faktycznie wielokrotnie pokazywała już, że utrzymuje kontakt z bohaterami telewizyjnych show. W tym gronie jest Paweł Bodzianny i Marta Paszkin. Rolnik w rozmowie z serwisem Jastrząb Post powiedział o ich znajomości oraz o rzekomej relacji prowadzącej Rolnik szuka żony z jego bratem. Marta Manowska dzięki prowadzeniu Rolnik szuka żony czy Sanatorium Miłości zyskała nie tylko popularność i sympatię widzów, ale i nowe znajomości. Prowadząca miłosne show do dziś utrzymuje kontakt z niektórymi uczestnikami. Szczególnie blisko jest z Pawłem Bodziannym i Martą Paszkin, którzy poznali się w siedem edycji Rolnik szuka żony. Paweł Bodzianny o relacji z Martą Manowską. W rozmowie z serwisem Jastrząb Post Paweł Bodzianny wyznał, że przyjaźń z Martą Manowską zaczęła się bardzo szybko. Co więcej, bardzo polubili ją bliscy pary. Marta zaprzyjaźniła się na naszym weselu, posadziliśmy ją obok naszych starych znajomych i wszyscy razem taką fajną ekipę teraz tworzymy. Czasami, jak mają czas, to ich zapraszamy, przyjeżdżają do nas. Byli teraz już niedawno, wyznał. Jak też dodał, gospodyni miłosnego programu ponoć odwiedza ich na tyle często, że czuje się u nich niemal tak swobodnie, jak w swoim domu. Podczas rozmowy odniósł się także do pojawiających się w sieci doniesień na temat rzekomego związku MartyManowskiej z jego bratem, Robertem. Gwiazda T V P i brat rolnika byli kilka razy widziani w swoim towarzystwie, a nawet udali się we wspólną podróż do Meksyku. Okazuje się, że to tylko przyjaźń, a nie miłość, którą sugerowało wiele osób. Słyszałem, takie były głosy, że ich coś łączy, ale to od samego początku była taka relacja czysto koleżeńska. Oni pojechali jako znajomi we wspólną podróż i tak do tej pory też są znajomymi. Nawias otwierający. Ja widziałem z boku, że to jest tylko taka relacja przyjacielska.